Zanim do głosu dojdzie sama pani wiceminister klimatu i środowiska, pani Urszula Zielińska, pragnę zaznaczyć, że pani wiceminister w swoim, w swojej wypowiedzi w Berlinie w ramach Polsko-Niemieckiej Platformy Energetycznej powiedziała, że polski atom, to znaczy sześć do dziewięciu gigawatów mocy produkcyjnej w atomie, będzie gotowy, to znaczy całkowicie zakończony i gotowy do produkcji energii w połowie lat dwa tysiące czterdziestych. Pierwotnie program polskiej energetyki jądrowej został tak planowany, że wszystkie bloki atomowe miały być gotowe do dwa tysiące czterdziestego trzeciego roku.
Wir sind gespannt.
Vielen Dank, dziękuję bardzo. Szanowna Pani Minister Morgan, Panie Ministrze, Szanowni Państwo, Szanowni Goście, liebe Freunde, liebe Freundinnen. Na wstępie pragnę podziękować Pani Minister Morgan i Państwu za zaproszenie mnie już w lutym tego roku na to wspaniałe polsko-niemieckie forum transformacji energetycznej. I te, myślę, że te dwa dni spędzone na rozmowach o absolutnie kluczowym dla naszego bezpieczeństwa, rozmowach o transformacji energetycznej, o tym, jak możemy tę transformację realizować, przyspieszyć, ale jak możemy również współpracować jako dwa kraje sąsiednie, partnerzy dla naszej wspólnej przyszłości opartej na bezpieczeństwie klimatycznym i energetycznym jednocześnie. Są absolutnie kluczowe i dołożę wszelkich starań, żebyśmy to forum kontynuowali również jako nowy rząd dalej, kolejnymi takimi spotkaniami. Ja jako Polka i Europejka, stypendystka europejskiego programu Sokrates Erasmus, dzięki któremu mogłam studiować nie tylko w Polsce, ale również w tym pięknym, gościnnym kraju, poznać jego kulturę, poznać jego język. Współpraca z państwem, współpraca z Niemcami jest dla mnie absolutnie naturalna i oczywista i niezwykle ważna. I dlatego tym bardziej dziękuję i cieszę się, że dzisiaj tutaj razem jesteśmy. W dzisiejszych warunkach politycznych jest ona czymś wręcz absolutnie kluczowym. W dzisiejszych warunkach geopolitycznych, które są niezwykle trudne i najeżone wyzwaniami. Sytuacja Europy, jak sami Państwo doskonale wiecie, jest dziś trudna. Pełnoskalowa agresja Rosji na Ukrainę trwa już trzeci rok, a sytuacja Ukrainy jest coraz trudniejsza. Wręcz chwilami zaczyna być dramatyczna.
Konflikt na Bliskim Wschodzie polaryzuje Europę, polaryzuje zresztą cały świat. Rosja i Chiny właśnie po raz kolejny mówią o zacieśnianiu współpracy. A sama Rosja, wbrew międzynarodowym uzgodnieniom, aktywnie poszukuje złóż ropy i gazu na Arktyce i właśnie sześć dni, sześć dni temu zapowiedziała rozpoczęcie odwiertów na terytorium, do którego prawa roszczą Brytyjczycy, co dodatkowo zaostrzy sytuację, z jaką się zmagamy. Jednocześnie Europa masowo redukuje swoje uzależnienie od rosyjskiej ropy, gazu i węgla, to bardzo dobrze i to dzieje się dzięki polityce klimatycznej Unii Europejskiej. Dzieje się to dzięki naszej solidarności z Ukrainą od lutego dwudziestego, roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dzięki temu, że wprowadzamy kolejne pakiety sankcji na import paliw kopalnych, na import towarów z Rosji. Ale musimy to robić jeszcze szybciej i jeszcze skuteczniej. Jak wynika z analizy organizacji pozarządowej Global Witness, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Unia Europejska kupiła szacunkowo trzydzieści pięć milionów baryłek rafinowego paliwa, głównie oleju napędowego, pochodzącego przynajmniej częściowo z Rosji. Zakupy te zostały dopuszczone dzięki luce prawnej, o której w międzyczasie już prawie wszyscy wiedzą, gdzie pomimo unijnego zakazu importu rosyjskiej ropy nadal można ją legalnie kupować pod warunkiem, że zostanie ona najpierw legalnie przetworzona na paliwa w innym kraju, w innym miejscu niż Rosja. Rezultatem jest stały napływ rosyjskiego paliwa do Unii Europejskiej przez takie miejsca jak Indie czy Turcja. I według szacunku tylko w zeszłym roku w ten sposób przekazaliśmy jako Unia na Kreml około jednego miliarda euro. I w tych okolicznościach geopolitycznych polityka klimatyczna Unii Europejskiej, a w jej ramach transformacja i odejście od węgla, ropy, gazu do czystych źródeł energii niezależnych od Rosji i innych krajów, e, które nie są krajami demokratycznymi, nabrała nowego wymiaru. Budowa naszych własnych, europejskich źródeł czystej energii, zielonej, bezpiecznej infrastruktury, rozproszonej infrastruktury energetycznej, której nie można łatwo zaatakować bombami, jest niezbędna i kluczowa dla naszego własnego, długofalowego bezpieczeństwa, po pierwsze klimatycznego, ale teraz również militarnego. Jest też niezbędna dla bezpieczeństwa Ukrainy i bezpieczeństwa nas jako całej europejskiej rodziny.
I pewnie wiedząc o tym, Rosja już w dwa tysiące dziewiętnastym roku w swojej nowej doktrynie o bezpieczeństwie energetycznym wpisała politykę klimatyczną Unii Europejskiej jako największe zagrożenie zewnętrzne dla Rosji. I dlatego właśnie Kreml od lat, a zwłaszcza dzisiaj, zwalcza politykę klimatyczną poprzez farmy trolli, dezinformację. Słyszymy o tym z kolejnych krajów, słyszymy o tym w Polsce, słyszycie, wiem, Państwo o tym tutaj, słyszy, słyszą o tym Czesi, Słowacja. Z tym zmagamy się i wszyscy o tym doskonale wiemy, jakie, jakie problemy to generuje. Ale chcę powiedzieć jasno i chcę powiedzieć z całą mocą i pewnością, że w Polsce od co najmniej od wyborów piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli od ostatnich wyborów politycznych, kurs na transformację nigdy nie był jaśniejszy i bardziej zdecydowany i mocny i zgodny z kierunkiem całej Unii Europejskiej. Osiągnięcie celów zapisanych w prawie klimatycznym, obniżenie emisji o pięćdziesiąt pięć procent do roku dwa tysiące trzydziestego i neutralność klimatyczna do roku dwa tysiące pięćdziesiątego to również nasze polskie cele. Ten kierunek konkretnie i pod kątem transformacji energetycznej będzie się składał i opierał przede wszystkim na poprawie efektywności energetycznej w całej gospodarce i w naszych domach, na miksie energetycznym opartym o nasze krajowe i europejskie zasoby energii z wiatru na lądzie, na morzu, z energii słonecznej, z biogazu, z biometanu, zielonego wodoru, dla którego jeszcze w tym roku przygotowujemy i przedstawimy nowe ramy prawne. To energetyka jądrowa wielkości między dziewięć, sześć a dziewięć gigawatów mocy zainstalowanej, gotowa do połowy lat czterdziestych. To transformacja ciepłownictwa, bardzo ważna, prawie czterdzieści, czterdzieści procent gospodarstw domowych w Polsce korzysta z sieci ciepłowniczej, ona wciąż jest uzależniona od węgla, ale transformacja ciepłownictwa w Polsce ruszyła i ona będzie opierała się na sieciach niskotemperaturowych, na wielkoskalowych pompach ciepła, na magazynach ciepła zasilanych z O Z E, na zielonym gazie odnawialnym i nowoczesnym cyfrowym zarządzaniu. To też wspólna polityka transgraniczna, taka jak na przykład w projekcie United Heat między miastami Zgorzelec i Görlitz. To porozumienie międzyministerialne, które podpisaliśmy pomiędzy Ministerstwem Klimatu i Środowiska a Bundesministerium für Wirtschaft und Klimaschutz. Podpisaliśmy je jeszcze w styczniu. To była jedna z pierwszych, jedna z pierwszych decyzji, które podjęłyśmy z panią minister Pauliną Hennig-Kloską w Ministerstwie Klimatu i Środowiska i którą miałam przyjemność sygnować. I to jeden z, z pierwszych, ale mam nadzieję nie ostatnich takich projektów współpracy transgranicznej, współpracy przy transformacji sieci ciepła, która również w Niemczech jest rozbudowana i również wymaga dalszej pracy. Mam nadzieję, że taki, takich projektów będziemy, takie projekty będziemy współtworzyć razem i będzie ich więcej. Przyspieszenie transformacji jest również paląco potrzebne z innego powodu. Dla wzmocnienia konkurencyjności polskiej, niemieckiej, europejskiej gospodarki wobec gospodarek innych kontynentów, wobec Chin, wobec innych krajów. Chiny inwestują dziś w zieloną energię więcej niż cała Europa razem wzięta, więcej niż Europa i Stany Zjednoczone razem wzięte. Chiny tak naprawdę narzucają dziś tempo rozwoju zielonych, nowych technologii. Musimy przyspieszyć właśnie dlatego, żeby wzmocnić naszą konkurencyjność wobec takich rynków, które mają też zupełnie inne regulacje i które są w tym działaniu ostatnio po prostu szybsze od nas. Ale Polska już dziś, i o tym chcę też wyraźnie powiedzieć, my już dziś odczuwamy pozytywne korzyści społeczno-ekonomiczne, którą pły-, które płyną z transformacji odejścia, odchodzenia e, od węgla, od gazu w kierunku zielonych, odnawialnych źródeł energii. I tak w sektorze O Z E w Polsce zatrudnienie znalazło już ponad dwieście dwanaście tysięcy osób i to jest prawie trzykrotnie więcej niż w sektorze wydobycia węgla. Liczę, że kolejne działania przygotowywane przez polski rząd, inicjatywy strategiczne, legislacyjne, finansowe nada-, nadadzą nowy, dodatkowy impuls transformacji energetycznej. Mam na myśli w szczególe, w szczególności działania, nad którymi pracujemy, upraszczające procesy wydawania pozwoleń i procedury administrac-, i, i upraszczające procedury administracyjne, zmniejszanie minimalnej odległości lądowych turbin wiatrowych od zabudowań z dzisiaj w Polsce obowiązujących siedmiuset metrów do pięciuset metrów. Nad taką legislacją pracujemy i będziemy ją publikować już na jesieni tego roku, czy aktualizację dokumentów strategicznych Krajowego Planu na Rzecz Energii i Klimatu dwa tysiące trzydzieści, Polityki Energetycznej Polski dwa tysiące czterdzieści i długoterminowej strategii niskoemisyjnej. I wraz z tymi dokumentami, wraz z naszymi planami i obecnymi działaniami, żeby nadać nowy impuls transformacji energetycznej w Polsce i nowy impuls naszej polsko-niemieckiej współpracy. Mam nadzieję, że to zapewni również inwestorom stabilne